Moi kochani, wiem, że już jest paczka od wariata Radka i słuchajcie, jedziemy po nią. Bardzo się cieszę, jestem ciekawy, co tam powsadzał. Moi kochani, mam paczuchę i zobaczcie, jest napisane Bartosz z uśmieszkiem i złotym markerem, słuchajcie. To, co król lubi najbardziej, złoto, złoto. Jesteśmy w domu, mamy paczkę. Jestem ciekawy, co tam włożył. Bardzo Was serdecznie zapraszam na jego live, bo zobaczcie, można dostać nawet paczuszkę, jak się na live'ach siedzi. Dobra, otwieramy. Może jak tam coś jest takiego, że się może coś zepsuć, a ja tą paczką tak wu. Luksusowy karton, czarny, elegancki. Tu widzę, to jest ewidentnie taka kosmetyczka, słuchajcie. Ty, ale elegancko, elegancko, luksusowo bym powiedział. Zdjęcie z autografem. Teraz przeczytam, słuchajcie, takim ładnym głosem karteczkę. Hej Bartosz, wysyłam Ci słuchawki, które zostawił dla Ciebie Mikołaj. Dziękuję Ci, że jesteś obecny na live. I mam nadzieję, że nadal będziesz mnie tam odwiedzał i wspierał. Życzę Ci wszystkiego dobrego w nowym roku oraz wesołych świąt. Ładnie przeczytałem, ale ładnie pachnie. Paczka cała pachnie. Pielęgnacyjny krem do rąk. Trzeba teraz punkty uzbierać na live na kolejną. <laughs> Oskubiemy Radka z pieniędzy. Oczywiście słuchawki. Boże, żeby nie wypadło nic. O, czarno. Ale fajnie przynajmniej ten wsadzony w taką sztywną gąbkę. Zobaczymy, czy wejdą na moją głowę. Tylko ja mam, widzicie. Widzicie, ja mam włosy. Słuchaweczki są, ale trzeba sprawdzić dźwięk. Co puszczamy? Ja powiedziałem na live, że Marylę Rodowicz będę słuchał. A Radek zanucił, gdzieś tu jest, gdzie się przed nami chowasz, Maryla. Mam imprezę w głowie. <laughs> Gdzieś tu jest, gdzie się przed nami chowasz, Maryla, gdzieś tu jest. Gdzieś tu na pewno jest. Wsadzam was do słuchawek.
Gdzieś tu jest, gdzie się przed Nami chowasz, Maryla, gdzieś tu jest.
Bardzo, bardzo dziękuję za paczunię. Was zachęcam do chodzenia do Radka na live'y, bo może można dostać takie fajne prezenty, jak ja dostałem. Choć właściwie nie powinienem was zapraszać, bo po pierwsze zabierzecie mi prezenty, a po drugie, jak ja bym chciał zacząć live'y robić, to wariat Radek to będzie konkurencja. Zostawię wam linka w opisie oczywiście. Ale sobie teraz myślałem, nie konkurencja, słuchajcie, jakbyśmy razem zrobili live'a, to mi by jacyś fani przybyli, słuchajcie. Nie wiem, co to mógł być za live, to chyba musiało być jakieś karaoke. Wiesz, gdzie kuna jest? Jaką mi schowała ostatnio w tym? A jakby ci kuna skoczyła, to szybko cię tam zamknę na górze, żeby nam do domu nie zeskoczyła. Wszystko? Co mam łapać? Po co mi to? Nie wiem, czy już wam mówiłem, bo co roku rozkładam tą choinkę. Moja choinka ma to długie włosie, które się ciężko rozkłada i zawsze trzeba sobie wziąć rękawiczki zimowe, założyć rękawiczki, żeby ta choinka nie kuła. Mimo że jest sztuczna, to kuje. Choinka prosto z lasu. <laughs> Plastikowa. Czub, w sensie nie ja, czub choinki. Ja mam wrażenie, że co roku ta choinka jest coraz niższa. Nie wiem, czy ja tak rosnę. Kiedyś z krzesła zawsze to wszystko ubiorę, a teraz jak się postaram, to nawet ubiorę z ręki. Stoi jako tako. Trochę już ją rozprostowałem, ale jednak trzeba zaczekać, żeby tu pod wpływem ciepła, pod wpływem tego wszystkiego sama sobie osiadła. Mam takie dwa tryby choinkowe. Albo jedno dwukolorowa taka, wiecie, ładna, estetyczna, taka spokojna, a drugi typ mam takie, że nadziabdziane, każda bombka inna. I właśnie nie wiem, co tu zrobić. Może żeby ujednolicić, będę miał różne bombki, ale zrobić kolorowe światełka na całości, tylko nie wiem, czy mi starczy tych światełek. W ubieraniu choinki pomaga <laughs> wariat Radek, bo leci sobie w tle na komórce.
Kurczę, mam mieszane uczucia. Są te starszego typu, nie wiem czy kojarzycie. O takie, widzicie? Z taką żarówką. Trochę słabo je widać. Jak ja włączę to oświetlenie, które zawsze włączam u siebie, czyli to, no to prawie nie widać, że ta choinka się świeci. Moi kochani, udało się choinkę ubrać. Są światełka. Już lepiej to wygląda niż wyglądało. Przed chwilą zamontowałem gwiazdę. Tada! Prawie. Tada! Zobaczcie, jakie wielkie pudło bombek. Przy okazji wam o kilku bombkach może opowiem. Mam taką bombę. To jest chyba największa moja bombka. Ona jest znaleziona u mojej babci w piwnicy na przykład. I tylko jedną znaleźliśmy bombkę, taką dużą. Tu mam kilka takich ręcznie robionych. Tu kolejna ciekawa bombka, jakaś wróżka siedząca na bombce. O, tu mam zawinięte sopelki. Takie, słuchajcie, cieniutkie, delikatne sopelki. I je zawsze wieszam na dole. Takie relikty mam jakieś z mojej babci. Choinki tutaj. I od drugiej babci mam chyba szklaną bombkę. Mam, tak. Mam jedną o taką, o. Zobaczcie. Tu aż taki przyśniedziały ten i na niteczce zawiązane. A więc mam takie relikty. Powinienem tą choinkę stawiać w którymś rogu, gdzieś o może tu, bo zawsze ludzie nie wieszają bombek z tyłu. I jak macie w rogu, macie dwie ściany, to ten tył jest obszerniejszy. A moja stoi na środku, a więc muszę o wiele bombek więcej wieszać. Już zobaczcie, chyba siedzę tutaj z, nie wiem, z 20 minut wieszam, a to nawet jeszcze połowa nie zeszła, mam wrażenie. Te bombeczki mi się kojarzą z babuniami, nie wiem dlaczego, bo takie są może babcine, bo perełki. I akurat mam je dwie, a więc jedna babcia, druga babcia. Ta bombka, taka kolorowa, energetyczna, sam ją robiłem, słuchajcie. To jest, pod spodem jest styropianowa bombka i są te pomponiki na gorący klej, każda przyklejona.
Moi kochani youtubersi, choineczka skończona. I pamiętajcie, subskrypcje, znajomym polećcie mój kanał, wszystkim komu chcecie. Subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie. I do zobaczenia w kolejnym vlogmasie. Pa, pa!